Zespół Ich Troje jest dziś z nami Martyna Majchrzak, Michał Wiśniewski i Jacek Łągwa.
Cześć wszystkim, dzień dobry.
Cześć, cześć.
30 lat minęło. Jak się z tym czujecie?
Ja nie wiem, jak ja się czuję. Jacka trzeba zapytać, bo on jest najstarszy w tym zespole.
Ja się czuję całkiem dobrze. No, ponoć jeśli mężczyzna po 40 budzi się rano i go nic nie boli, to znaczy, że nie żyje. Mnie nic nie boli. Nie, to nie tak miało być.
Ja jeszcze nie wiem, bo nawet tyle nie mam. <laughs>
No właśnie, każdy tutaj jest z zupełnie innej bajki, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze wytrwać razem, przynajmniej przy takiej szorstkiej przyjaźni jak z Jackiem, to naprawdę zaszczyt.
Szorstka, kłócicie się często?
Często nie, ale kłócimy się.
Ale daliśmy sobie kilka razy po ryju.
Było.
A kto przeprasza?
To wiesz co, to tak, dokładnie.
Obydwoje chyba, tak. Nie, no przykro nam jest.
I to bardzo szybko, bardzo szybko.
Ale naprawdę tak po męsku, gdzie umówmy się, ja się nie potrafię bić, on też niespecjalnie, ale krew leciała nieraz, no tak powiem, więc jest okej, ale generalnie jeżeli mamy 30 lat, to trzeba sobie wyobrazić, że na tej ścieżce leżało bardzo wiele przeszkód i ja jestem bardzo szczęśliwy, że mogę z nim obcować w dalszym ciągu na scenie.
Czy wiecie, że Sławosz Uznański-Wiśniewski słucha was w kosmosie?
Uwaga, Wiśniewski. Tak, naprawdę, to cudnie.
Tak. Jesteście na playliście oficjalnie opublikowanej. Keine Grenzen.
Tak, Keine Grenzen, słyszałem o tym.
O, bardzo dziękujemy. No tak, bo tam jest w końcu astronauta, który patrzy na Ziemię z góry.
Michał, przepraszam, a to jakaś rodzina? Nie przymierzając?
Nie, bo to jest nazwisko po żonie i wyobraź sobie, to jest człowiek, który zdecydował się przyjąć nazwisko po żonie.
Rozumiem.
Ja nie byłem w stanie tego zrobić, bo musiałbym za dużo nazwisk.
<laughs> To byś był wieloczłonowy bardzo.
Ale bardzo mu kibicujemy, jesteśmy z nim i bardzo się cieszę, że tak zacny człowiek, bo naprawdę on jest po prostu sympatyczny też w tym wszystkim. I ma przesympatyczną żonę, w związku z czym to taka no, duma w nas wszystkich chyba.
Martyna, ty słuchałaś ich troje, jak byłaś dzieckiem, a dziś jesteś częścią zespołu.
Czy nie specjalnie?
Jaka jest ta historia?
Nie, słuchałam, oczywiście, że słuchałam. To znaczy na imprezach rodziców, ale bardzo, no wiadomo, że to generalnie...
Nie miała wyjścia.
Dziadku! Boże!
Nie! Wiadomo, że to były czasy bardziej moich rodziców, tak? No bo moi rodzice to są, można powiedzieć, równolatkowie z Michałem i Jackiem, ale no tak, no oczywiście, że się słuchało, więc wydaje mi się, że z połowy piosenek to znałam, tak.
Odczuwasz tę różnicę wieku?
Na początku bardzo, aczkolwiek wydaje mi się, że teraz ograliśmy to w taki sposób teatralnie, że już tego aż tak nie odczuwam. Też Michał ma taki charakter, który już pewnie dużo widzów poznało, jest bardzo otwarty, nie ma takich, można powiedzieć, granic. A więc to
Keine
Keine
też
Grenzen.
Grenzen.
<laughs>
Fajne granie.
A więc wydaje mi się, że to bardzo ułatwia sprawę, tak. I ja chyba też nabrałam dystansu po prostu przebywając w towarzystwie chłopaków.
Słuchajcie, czy to prawda, że Anita Werner miała być w waszym zespole?
No więc ja chciałem powiedzieć, bo każdy wykorzystuje to ze względu na popularność Anity Werner. Anita Werner z Borysem Szycem, tam z paczką w ogóle z filmówki, przychodzili do klubu karaoke, gdzie my z Jackiem głównie piliśmy i śpiewaliśmy. I w tym...
W tejże kolejności.
Tak. No i wszyscy się bawili. I gdy my szukaliśmy wokalistki, to zaczepialiśmy bardzo różne osoby. Anita, no powiedzmy sobie, jest bardzo wyględna, tak powiem, no bo w końcu te fakty oglądam tylko dla niej głównie, ale zapytałem oczywiście, czy miałaby ochotę. Teraz po latach się dowiedziałem, że ten zespół nie nazywał się The Monkees, tylko trochę inaczej, ale odmówiła nam.
Zespół, w którym wówczas występowała.
Tak, współpracowała chyba z tym zespołem.
Mhm.
I my nie byliśmy jakby pierwszym, ani drugim, ani piątym wyborem. Jak się okazało, wybrała słusznie.
Wybrała słusznie, a wy, słuchajcie, no teraz świętujecie. I zanim przejdziemy do tego, co macie dla swoich słuchaczy, dla widzów, to powiedzcie, jak wy prywatnie świętujecie to 30-lecie.
Prywatnie świętujemy wraz z fanami. To dokładnie dzisiaj wieczorem mamy spotkanie, mamy kolację. Będziemy się razem bawić, razem słuchać płyty i razem będziemy świętować.
Tej płyty?
Tej płyty.
Tak, wybiła 11.
Co się znajduje na tej płycie?
Proszę Państwa, to jest w ogóle ewenement, bo to jest moja pierwsza płyta, gdzie w ogóle nikogo nie namawiam na kupno. Dlatego, że dzisiaj jest we wszystkich serwisach streamingowych, czyli można sobie ją po prostu posłuchać. To jest w ogóle wybitne, bo zawsze miałem z tym problem, żeby o tym mówić. A dzisiaj mogę powiedzieć po prostu włączcie sobie Spotify, Apple Music czy whatever i posłuchajcie sobie bardzo dobrej płyty. Płyta jest podzielona na Dr. Jekyll and Mr. Hyde, czyli jest 8 ballad i 8 bardzo mocnych, zainspirowanych Poland Rockiem numerów. Także myślę, że każdy największy malkontent znajdzie coś dla siebie.
Czy jeden z tych utworów zaprezentujecie dziś na naszej scenie pod koniec programu?
Tak, utwór, do którego kręcimy teledysk 8 lipca.
Nie pytam cię o miłość.
Nie pytam cię o miłość. Bardzo, bardzo fajny, poetycki, ale mocny numer.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.